Słońce jeszcze nie wyjrzało. Wstał dzień. Wychodzić! Jeden przygląda się moim butom. Drugi rozbiera mnie wzrokiem z wytartego więzieniem ubrania. Trzeci się wbija okiem w mój kark. Ten będzie strzelał. Chwytają pod ręce. Chociaż idę spokojnie. Prawą stopę uwiera mi przyciasny but. Dlaczego temu z lewej tak zadrżało ramię? Przecież we mnie już cisza. Jak on to zrobi? Ten trzeci. Żeby celował dobrze, z pół metra nie może chybić.
Fundacja Łączka powstała jako rodzaj, forma sprzeciwu wobec tego, że w Warszawie na Powązkach Wojskowych w kwaterze E i E dwa nie można było przeprowadzać czy też kontynuować prac ekshumacyjnych. W pewnym momencie prace I P N-u zostały zablokowane. Ten nasz główny cel to zostało zrealizowane. Instytut Pamięci Narodowej w dużej mierze dzięki Fundacji Łączka, dzięki właśnie naszej walce wydobył z tych bezimiennych dołów wszystkie szczątki. No i od tego się zaczęła Fundacja Łączka.
W dwa tysiące piętnastym roku Fundacja Łączka wraz ze Stowarzyszeniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych postawiła trzydzieści sześć krzyży brzozowych. Każdy krzyż został poświęcony jednej osobie. Na każdym krzyżu zawiesiliśmy portret danej osoby po to, żeby przybliżyć ludziom twarz człowieka, który został zamordowany i pogrzebany w dole śmierci.
Jeszcze trzech dołącza. Jeden to naczelnik, drugi lekarz. Weźmie mego trupa za rękę i stwierdzi zgon. Trzeci z plikiem papierów. Kto to?
Potem rozwinęliśmy skrzydła w, w kierunku na przykład pomocy kombatantom, ostatnim żyjącym żołnierzom wyklętym, rodzinom żołnierzy wyklętych.
Nawiązaliśmy kontakt i przyjaźnimy się do dziś z wieloma dziećmi żołnierzy wyklętych, którzy albo stracili swoich rodziców, albo ich rodzice byli maltretowani, przeszli przez śledztwo i przez wieloletnie więzienia w czasach komunizmu.
Tata stał pod ciężkimi zarzutami, został skazany na karę śmierci, którą wykonano w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Krótko mówiąc, ja taty nie znam z widzenia. Aresztowano rodziców i w ciągu paru miesięcy w sumie z samej tylko rodziny szesnaście osób aresztowano do tej, do tej sprawy, w których wszyscy na Mokotowie swoje tam krócej lub dłużej odbyli. Jako dziesięciomiesięczny chłopiec, co zresztą jest na tych zdjęciach pokazane, to ja nic dziwnego, że ja rodziców z tego czasu nie pamiętam.
Jak zwykle pierwszego sierpnia chodziło się na powązki wojskowe i masę ludzi, tłum ludzi i naraz słyszę głos czyjś, kto widocznie mnie zna, czy kojarzy. Dlaczego ty tu chodzisz? A ja byłem na głównej alei, prawda? Dlaczego ty tu chodzisz, kiedy twój ojciec leży na łączce? Odwróciłem się za siebie, nikogo nie widziałem.
O tej jego konspiracji wiem takie szczątkowe rzeczy. Wiem, że babcia kiedyś znalazła w stodole skład broni. Wiem, że tata jeździł nocami na jakieś spotkania. A poza tym, kiedy pokazałam mu z wielką radością Atlas Podziemia Niepodległościowego, wielką, grubą księgę zrobioną przez I P N. Tatusiu, nareszcie was wszystkich spisali. A tata mówi, jakich wszystkich? Ja mówię, tato, no, no przecież... A tata zapytała, jakie oni mają dokumenty? Ja mówię, no dokumenty I P N-u. A jakie ma I P N dokumenty? No, no I P N ma dokumenty ubeckie. A tata mówi, no widzisz, czyli tu są tylko ci, o których się dowiedzieli i o których i zeznania z nas wycisnęli. Widzisz, nas tu jest dwóch, bo w tym atlasie podziemia niepodległościowego jest też ojciec. Nas jest tu dwóch, a ja byłem w oddziale z dwudziestoma. To też pokazuje skalę podziemia niepodległościowego.
Tato niechętnie opowiadał o tych czasach. Jako młody człowiek sporo słyszałem na temat jego walki z, z Niemcami w czasie okupacji rozpoczętej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Natomiast o tym okresie od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego właściwie nie dowiedziałem się nic. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ojciec zaproponował mi, żeby pójść z nim do sądu. Ja się trochę zdziwiłem, o co chodzi, co to jest za sprawa.
No i wtedy dowiedziałem się dopiero, mając sam osiemnaście lat, że tato oprócz tego, że walczył z Niemcami, to też potem podjął jeszcze działalność wywiadowczą właśnie dla rotmistrza Pileckiego w ramach tej grupy wywiadowczej, co było dla mnie sporym zaskoczeniem. Dowiedziałem się późno o tych kwestiach, ale potem to mnie też zmotywowało, żeby historię taty zgłębiać, jego, jego prześladowców, kto właściwie był odpowiedzialny za, za próbę wyeliminowania ojca ze społeczeństwa, kto po prostu chciał go zamordować.
Ja z kolei nie miałem w ogóle możliwości porozmawiać z moim dziadkiem o jego przeszłości konspiracyjnej, ponieważ miałem zaledwie osiem lat, kiedy dziadek zmarł. O jego przeszłości dowiedziałem się dopiero później, jak już zacząłem się interesować historią, głównie właśnie za sprawą mojego taty. I później jak już sam zacząłem drążyć yy, i wertować dokumenty, czytać jego wspomnienia i, i dopiero wtedy poznałem tą jego jakże trudną przeszłość. Więc yy, ja zapamiętałem dziadka jako osobę ciepłą, osobę bardzo radosną i przede wszystkim taką mimo wieku yy, mającą taką niesamowitą wręcz siłę, która zawsze mnie zadziwiała.
Zależało nam na tym, aby poznać tych ludzi, zaprzyjaźnić się z nimi oraz aby czerpać od nich wiedzę, którą możemy przekazywać młodym pokoleniom. Staramy się organizować lekcje z ich udziałem w szkołach w całej Polsce. Jesteśmy szczególnie zaprzyjaźnieni ze szkołą imienia rotmistrza Pileckiego w Ursusie w Warszawie.
W mojej rodzinie byli żołnierze niezłomni. Dowiedziałam się o nich od mojej babci i od mojego taty.
Niektórzy z nas mają dziadków, babcie, którzy jeszcze to pamiętają. Ważne jest, żeby ta historia nie była zapomniana, żeby pytać swoich dziadków i babcie o to, co się wtedy działo, żeby to zapisywać, żeby to nie przepadło.
Świadectwo człowieka, który doświadczył utraty ojca, jest najważniejszym świadectwem, najbardziej przemawiającym do duszy i serca młodego człowieka.
W imieniu Rzeczypospolitej, na mocy wyroku, kłamliwe kule słów. Jeszcze kilka metrów życia. Dlaczego tyle? Jakiś budynek ze schodami w dół. Twarde uderzenie pod prawą łopatką u wylotu niemieckiego pocisku. To jeszcze nie to.
Od dłuższego czasu Fundacja Łączka skupia się na edukacji. Chcemy propagować wiedzę o żołnierzach wyklętych niezłomnych i o wszystkich innych osobach, które były zaangażowane w powstanie antykomunistyczne po drugiej wojnie światowej, które miało miejsce w Polsce.
Jednym z takich naszych ulubionych narzędzi jest portal żołnierze niezłomni kropka com kropka p l, na którym można odnaleźć informacje o żołnierzach niezłomnych, o bestiach, czyli o funkcjonariuszach, którzy przyczynili się do śmierci naszych niezłomnych bohaterów. Można odnaleźć kalendarium, opisy tajnych miejsc pochówków oraz opisy miejsc kaźni. W ramach działań upamiętniających i edukacyjnych Fundacja Łączka przygotowała dwa albumy o najważniejszych postaciach podziemia antykomunistycznego w Polsce po drugiej wojnie światowej. Albumy zostały przygotowane dla Ministerstwa Obrony Narodowej. Napisaliśmy książkę Wywiad Rzekę z Witalisem Skorupką oraz książki poświęcone niezłomnym oraz ich oprawcom. We współpracy z Muzeum Wojska Polskiego przygotowaliśmy pierwszą w historii tej instytucji wystawę poświęconą żołnierzom wyklętym niezłomnym. Wystawa cieszyła się ogromnym powodzeniem, zwiedziło ją ponad dwadzieścia tysięcy zwiedzających. Jeszcze inną formą edukacji są filmy, które stworzyliśmy, filmy poświęcone bestiom, filmy poświęcone oprawcom N K W D i U B, którzy mają na rękach krew naszych niezłomnych bohaterów. Fundacja Łączka wyprodukowała film o tytule Lawina. Jest to film upamiętniający żołnierzy ze Zgrupowania Narodowych Sił Zbrojnych pod dowództwem kapitana Henryka Flamme. I Lawina była specjalną operacją N K W D i U B oraz K B W, której celem było zniszczenie tego oddziału. Ta akcja się udała. Żołnierze z tego oddziału zostali zamordowani przez wysadzenie ich w powietrze. W najbliższym czasie będziemy skupiać się na tworzeniu nowoczesnych narzędzi edukacji i komunikacji. Takim narzędziem są na przykład podcasty. Wiemy, że podcasty są bardzo popularną formą przekazywania i odbioru wiedzy. Dlatego też będziemy tworzyć podcasty o nazwie Niecodzienne Historie. Mam nadzieję, że te podcasty spotkają się z dobrym odbiorem, szczególnie młodego pokolenia, bo tak jak powiedziałam, na młodym pokoleniu nam zależy, a my jesteśmy po to, by pamiętać i aby naszą wiedzę i tą historię, która dla nas jest istotna, przekazywać młodemu pokoleniu.
Szczęk pistoletowego zamka. Ułamek sekundy. Żeby celował dobrze. Rozwali mi głowę u nasady czaszki. Suchy trzask. Parzy. Jak strasznie parzy.